Czwartek to był historyczny dzień dla Kalwarii. Kalwaria doczekała się bardzo interesującej inwestycji prosportowo-rekreacyjnej B M X Skatepark. Oczekiwana od paru lat inicjatywa wykreowana została przez mieszkańców. Gratulujemy tego przedsięwzięcia, cieszymy się, bo wykazuje się ogromną popularnością i aktywnością wśród dzieci, młodzieży i rodziców. Ale ta inwestycja wkomponuje się w kompleks sportowo-rekreacyjny. W sąsiedztwie wspaniały stadion, boisko sportowe wielofunkcyjne, które też będziemy od piątku eksploatować, ale i w perspektywie mamy ambitne plany poszerzenia kompleksu o rozwój infrastruktury. Ufam, że dotychczasowa bardzo współpraca partnerska władz samorządowych szczebla wojewódzkiego i administracji rządowej zaowocuje, czego sobie wspólnie życzymy.
I co, podoba się Wam skatepark?
Tak.
Warto było go robić?
Tak. Soczyście.